Cześć, siema, witam Was na moim kanale, tu Szalony Kolekcjoner, witam wszystkich e, w to piękne e, weekendowe popołudnie. Nie wiem, czy akurat dla Was to będzie weekendowe, jak to wkleję, ale generalnie za oknem jest bardzo fajnie. E, jakieś takie jesienne słoneczko się przebija, jest, jest nieźle. E, dzisiaj otworzymy sobie kolejny mega zestaw startowy, mega zestaw startowy, który kupiłem w Biedronce. E, kupuję ze względu na kartę X X L, natomiast no, e, na razie mam jakąś taką e, obsesję trafiania Wojtka Szczęsnego na X X L C. Mam nadzieję, że tym razem to się zmieni, tym razem będzie coś innego. Mega zestaw startowy kosztował czterdzieści jeden złotych i całe dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. E, dostajemy tutaj klaser, dostajemy sześć saszetek z kartami, kartę z limitowanej edycji w wersji zwykłej i w wersji właśnie X X L. Oprócz tego jeszcze wciskają nam mini listę kontrolną, która no zawsze się przyda. No dobra, otwieramy, zobaczymy, co trafimy. Mam nadzieję, że X X L będzie teraz inna. Ja kupuję te mega zestawy z tego względu, że bardziej się opłaca je kupować niż na przykład, no nie wiem, chociażby blisterki, także no tutaj dostajemy tego trochę więcej. Kolejny album w mojej kolekcji. Album pewno straci okładki, będziemy wkładali tam coś innego. <coughs> Przepraszam. Mario Götze. Mario Götze na karcie X X L. <laughs> Nie, oczywiście ściemka mała. To jest karta zwykła, karta zwykła, limitowana. Odkładamy sobie też jeszcze e, listę, listę kontrolną. Mamy X X L. To będzie na pewno Wojtek Szczęsny znowu. Oczywiście, że tak. Także Wojtek Szczęsny u nas jakoś tak obrodził strasznie w Biedronce. Może w moim mieście akurat tylko jego przywieźli. Nie wiem, nie powiem. No szkoda, szkoda, że nie mam nic innego. Piszcie mi proszę w komentarzach, jakie wy X X L-ki trafiacie w tych biedronkowych zestawach. Jestem bardzo ciekawy, co fajnego można tam zdobyć. Mamy sześć saszetek, otworzymy je sobie, zobaczymy, czy trafimy coś, czego jeszcze nie mieliśmy. Powiem szczerze, że chętnie, chętnie, bardzo chętnie nawet bym ugościł u mnie w unboxingu jakąś legendę. Najchętniej, najchętniej przytuliłbym legendę Eusebio, oczywiście jeżeli, jeżeli bym ją trafił. Co mamy? Mamy Mastera i na koniec świeciaka. Wow, bardzo dobry świeciak, to jest Game Changer i to samo Messi do nas zawitał w unboxingu, także jest świetną kartą. Fajnie, fajnie, fajnie. Chociaż powiem szczerze, że wolałbym trafić drugiego lewego, bo mam tylko jednego, ale no przecież nie będę narzekał, nie wyrzucę Messiego przez okno. Tak jest, trafił się, jest świetnie. Lewy znowu, lewy znowu, w poprzednim unboxingu też lewy nam się trafił w mega zestawie startowym. Oczywiście nie o takiego lewego chodziło. O, zobaczcie, układ bardzo zbliżony do, do poprzedniego, także pakowacz jakoś tak chyba leciał seryjnie. <laughs> Arsenal, Arsenal na logo. I na koniec trafiamy sobie dobrą kartę, to jest One to Watch, Mario Götze. Także zobaczcie, mamy już Götze w dwóch postaciach. Zobaczymy, co będzie dalej. Saszetka numer kolejna, czyli już trzecia, ale to leci, ale to leci. Oj, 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 kto by się spodziewał, że tak szybko nam się ten unboxing rozwinie. Zobaczmy, co mamy dalej. Robin Olsen. Chociażby. Co tutaj mamy dalej? Mamy jeszcze tutaj Bonucciego. Mamy logo Malmo. Mamy e, Rosenberga, chociaż ja z daleka zawsze twierdzę, że wygląda jak piszczu. <laughs> e, przynajmniej z twarzy, także oczywiście to nie jest piszczek, ale a i trafiam sobie logo kolejne, to, to znaczy logo puchar, kolejny puchar e, w mojej kolekcji. Trzy saszetki do końca, coś tam się dzieje, coś się przewraca. <laughs> Jakiś dym. Nie wiem, o co chodzi, nieważne. E, saszetka numer cztery. Tym razem mamy Lama. Lama w barwach Bayernu Monachium. E, dalej mamy Gonzalesa z Basel. O, a, ha, ha, W, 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 Messi, Neymar, ha, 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 fajnie, super, heja. E, to oczywiście jest moja powtórka, ale uwierzyłem w to, że w tych zestawach startowych można trafić fajne karty. No zobaczcie, co nam wpadło, co nam wpadło e, w piękny, w piękny mm, weekendowy, chciałem powiedzieć poranek, ale to już nie jest poranek, bez popołudnia. Się zakręciłeś, e, e, szalon. I na koniec jeszcze mamy kartę Fans Favorite. Ale W W nam się trafił, Messi nam się trafił na Game Changerze. Dosyć fajny ten box jest, to znaczy box, nie box, tylko zestaw startowy, ale się znowu zakręciłem, nieważne. Dobra, jeszcze dwie saszetki przed nami, może, może, może coś jeszcze fajnego wpadnie, chociaż wątpię już teraz, chyba raczej nie. E, Rodriguez chociażby. I na koniec mamy jeszcze Rising Stara, Rising Stara z Paryża. Ostatnia saszetka. Co da nam ostatnia saszetka? Czy będą jakieś świetne karty? E, coś odlotowego? Nie wiem, ale za chwilę się przekonamy. Jordi Alba! <laughs> Halsti! Sirigu chociażby. I na koniec trafiamy sobie Risinga. Znowu Risinga z C S K A Moskwy. Zobaczcie, jak tak, jak, jak, jak nam ten unboxing, sorry, czekajcie, nie wiem, gdzie to położyć, jak tak ten unboxing nam się poukładał. E, wszystkie takie fajniejsze karty, które nam się trafiły, to karty zawodników, prawie wszystkie, bo tutaj oczywiście ten gościu z Paryża odpada, ale tutaj wszyscy, wszyscy z różnych drużyn są, ale wszyscy mają podobne, e, zbliżone do siebie wyglądem e, pasiaki, czyli mamy e, chociażby Messiego, mamy Götze i tutaj mamy jeszcze Spartak. Wszyscy, wszyscy w podobnych e, pasiakach. Tak to wygląda. No dobra, dzięki za oglądanie tego filmu. Już teraz zapraszam Was na kolejne, gdzie otworzymy sobie na pewno multipaka z naklejkami, bo nie mogę się doczekać, chcę zobaczyć, co tam trafiłem. Pozdrawiam Was serdecznie, Szalony Kolekcjoner, cześć!